No co z tą kontrolą bagażnika? Co z tą kontrolą bagażnika?
Proszę poczekać, podejdzie do pana policjant, który się tym zajął. Podejdzie do pana dowódca.
Tak?
No, zajął się panem, zaczął z panem rozmawiać, więc on tą interwencję skończy.
A gdzie są moje dokumenty? Tak, ale dokumenty moje, no bo nie macie naprawdę podstawy mnie tutaj trzymać. Nie ma takiej podstawy.
Proszę pana, mamy podstawę do dokonania kontroli w celu sprawdzenia przewożonego bagażu i to jest zapisane w ustawie.
Jaką? W celu? Aha.
Już idzie dowódca.
Dobrze.
Niech pan nagrywa, to nie ma najmniejszego problemu.
Tak? Ja nagrywam. A gdzie moje dokumenty są?
Także sprawdzają się. Musi pan chwilę poczekać, tak?
A teraz niech pan mi powie. Do sprawdzenia tożsamości obywatela w trakcie rutynowej kontroli policyjnej.
No. Ale nie wiem, chce pan, żebym ja pana uczył? Niech pan sobie doczyta.
Nie, no to pan...
Ja nie muszę panu odpowiadać na takie pytania.
Ja nie... Pan musi. A jaki jest pan Skról?
Nie muszę.
Mogę nagrać? Pan Skról.
Proszę pana, nie muszę panu odpowiadać na takie pytania, bo to pan powinien wiedzieć, co pan może, czego nie może.
Nie, to policjant powinien wiedzieć, co może, czego nie może.
Policjant podał podstawę prawną, podał podstawę prawną.
Jaką? Nie, nie podał mi.
Podał artykuł 129 Prawo o ruchu drogowym, artykuł 15. Na tej podstawie policjant może legitymować, dokonać czynności legitymowania, tak?
Mhm. Mhm. No to fajnie, że pan to powiedział.
Nie wiem, jakie ma pan...
Okej. Pan to teraz powiedział.
No nie no, mówię panu, tak?
No super. Ale pana kolega tego nie powiedział.
Dobrze, uzbroi się pan chwilę w cierpliwość.
Aha.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dobrze. Niech kontrolują. Nasza dzielna policja. Oni sobie, wiesz co? Biorą sobie prawo, którego nie mają. I to tak jest ze wszystkim. Czekaj, zamknę, nie musimy to... Kontroluję.
Nawet punktów nie masz.
Ja mam.
Mamy zegarek.
No już 10 minut.
Ależ oni, wiecie co? Czemu my mamy taką policję? Powiedzcie.
Jaki kraj, taka policja, niuniu. Po prostu. Jeden kurwa gębę otworzy, już kłamie.
On przecież... Jaką on podstawę prawną podał?
Ten pierwszy żadnej.
No, żadnej. Ustawę o czym?
O ruchu drogowym.
Nie, nie ma czegoś takiego.
Czy coś tam, nie wiem.
O rozporządzeniu. Strefy granicznej. Daj mi swój telefon, żeby połączył mnie z tym. To już trwa ile minut?
No, 10 po było.
10 po, tak?
Jak tutaj zjechałeś.
Otwórz.
Tak?
Kierowcy jeszcze inaczej zrobię. To na podstawie artykułu 96, paragraf 1.
Mhm. A to teraz pan zmienia, tak?
Nie, nie zmieniam, tylko jeszcze jedną rzecz panu poprosiłem.
Bo już trwa kontrola 11 minut i staje się uciążliwa.
Dobrze, dobrze, proszę pana.
Ja już w tej chwili poinformowałem.
Dobrze, to na podstawie tego artykułu 96 paragraf 1 punkt 5, tak, kodeksu wykroczeń, proszę, żeby pan mi okazał trójkąt i gaśnicę.
Mhm. <laughs> Ależ pana jajcarz.
Ale niech pan się, ale niech pan się śmieje, oddaję panu prawo jazdy.
Ale z pana jajcarz. I to jest powodem kontroli? Czy powodem kontroli była okazanie...
Ale to proszę pana,
Wie pan co? Zrobię panu tą przyjemność, że pan wystąpi w telewizji.
ale no nie, ale ja panu zrobię ten protokół. Ja panu zrobię ten protokół.
Wystąpi pan w telewizji, obiecuję. Tylko ładne uśmiechy.
Dobrze, dobrze, dobrze.
To teraz pan robi kontrolę gaśnicy i trójkąta.
Ale to robię...
Chce pan zobaczyć, tak?
Dobrze, poproszę pana.
Tak? To proszę się odsunąć od bagażnika.
Tak? Dobrze.
Proszę się odsunąć, żeby nie zaglądać do zawartości mojego bagażnika. Proszę odejść.
Dobrze, dobrze.
Proszę odejść.
Proszę pana, proszę pana.
Panowie, proszę odejść i nie patrzeć w kierunku bagażnika. Nie macie do tego prawa. Proszę uśmiechy, buzię pokazać, proszę.
Dobrze, proszę pana, proszę pokazać.
Nazwisko. Proszę pokazać buzię. Wszyscy będziecie w telewizji bardzo ładnie wyglądali. Proszę się odwrócić, ja panu pokażę bagażnik.
Proszę pana, niech pan pokaże policjantom to, o co prosiłem, tak?
No to chwileczkę, odwrót. Najpierw apteczka, a tutaj jest trójkąt. Czy coś jeszcze? Nie widzi pan.
Dobrze, już. Dobrze, tak, widzę, tak, okej, dobrze, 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 proszę pana.
Proszę, widać? Proszę nie zerkać do mojego bagażnika. I?
To teraz na zakończenie panu powiem, że ma pan prawo możliwość złożenia do właściwego miejscowo prokuratora na sposób przeprowadzenia przeze mnie czynności legitymowania.
Oczywiście, protokół. Protokół piszemy z tego zajścia. Była uciążliwa, niezasadna.
Dobrze.
Gdzie jest protokół?
Dobrze. Proszę pana, złoży pan zażalenie czy nie?
Gdzie jest protokół? Ej, panowie. Co się dzieje?
Sprawdziłem sobie trójkąt i gaśnicę.
Jaką wy władzą jesteście?
Miłego dnia panu życzę, do widzenia.
A ja panu nie.
Dobrze, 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 za chwilę.
Proszę sporządzić protokół z tego, co pan zrobił w tej chwili. Obiecuję, że wylądujecie państwo w telewizji.
Dobrze, proszę pana, niech pan mi nie grozi, bo ja samego się nie boję.
Panu, ja nie grożę, ja panu obiecuję. Ja nie grożę, ja nie jestem z chłopców, którzy grożą.
Ale nie wiem, dobrze, dobrze. Dobrze, okej.
Nagle pan się wycofuje ze swoich i chce pan zobaczyć trójkąt?
Ale nie, nie wycofuję się, nie. Proszę pana, niech pan mi... Proszę pana, niech pan się nie wycofuje. Niech pan czeka.
Ludzie, kim wy jesteście, panowie?
Dobrze, niech pan czeka. Dobrze, ale niech pan mi nie ubliża.
A co ja powiedziałem, czy ja panu ubliżam?
To jest dla mnie obelga, tak.
Pytaniem, kim pan jest? To jest to Belga?
Takim tonem tak. Szkoda, że pan wcześniej nie nagrał tego, co pan mówił.
Czego? Od początku wasza interwencja jest nagrana. Od samego początku. Czy jeszcze coś, czy to już wszystko?
Miłego dnia, do widzenia.
Niech pan nie pokazuje, nie mają do tego żadnego prawa. No to, że szkodzi. To jeszcze jajca trzeba wywalić. O takie właśnie podlaskie buce. Trzymaj. Widzisz? I już zmienili.
Już nie ma podstawy prawnej.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie wyłączę. Nie, no już wiesz.
A już prawo jazdy.